Czemu jest inny ekran wczytywania, jakiś Valve? Jaką miałem muzykę na pół mordy? Czemu w ogóle mojego skina? To. Czemu nie ma mojej muzyki w ogóle? Co? Czemu ja muszę wszystko ten ustawiać? Jak to wybrać? Co? Co niby? Serio, muszę po kolei wszystko wybierać? Gdzie jest mikrofon? Opcja komunikacji. Użyj mikrofonu. X. Dobra, jak mam wrócić do gry teraz? Escape. Hello? Dobra, mam ustawiony mikrofon. Ogólnie nie mam pod scrollu skoku i w ogóle mam wszystko dziwnie ustawione. O lol. Ej. Ej, w CSGO bym tego nie zrobił. Tutaj sobie popatrzę może. O kurna. Okej, mam 6 HP w ogóle. Mi też ten HUD jest inny, no to ale to już widzieliśmy w trailerach. Dobra, 2 kile. Nie no, raczej będą skin do granatów, no skoro dodają obserwowanie tych granatów, no to chyba nie bez powodu. Jeszcze smoke'a w ogóle nie rzucałem. Te dźwięki wytłumione są dziwne, nie wiem. Niezbyt mi się podobają. A właśnie tu nogi widać, jeszcze tego nie sprawdzałem. Ale dziwne. A w ogóle na to nie zwróciłem uwagi, bo nie patrzyłem w dół w ogóle. Gdzie jest Scar? Ej, gdzie jest Scar? Oni usunęli... Co? Dobra, w końcu trafiłem. Ej, co jest? Jakieś takie opóźnienie dziwne. Jest takie opóźnienie jakieś, jak się wyrzuca chyba broń, nie wiem. Model Digla jest też inny. Taki większy jest chyba, no nie wiem, dziwny w sumie. Ale te naklejki są duże na tym Diglu. Dużo tych naklejek chyba nie jest jeszcze naprawionych, bo tam, nie wiem, widziałem, że właśnie te naklejki są takie brzydkie na niektórych skinach i są za duże albo za małe. Co to jest przy celowniku jakiś pomarańczowy się pojawia? Że to jest mój teammate? Chyba tak, że ten... No jak celuję na teammate'a, to mi się pojawia jakaś pomarańczowa obwódka. Nie wiem, o co chodzi w sumie. Po co to jest? Pewnie można to wyłączyć jakoś. Ja pierniczę. No, oglądajcie do końca i żegnam.